Siemanko, witam was na kolejnym vlogu. Dzisiaj przyjechałem tutaj wykręcić pompę na zimę, żeby nic się nie stało, jak mrozy jakieś przyjdą. Także muszę porozkręcać, odkręcić węże, zakręcić zawory. No i ją stamtąd wytargać. Jakoś. Kabel już sobie odłączyłem. I teraz tu zawór by się zdało zakręcić. Tu. Nie wlizie, to lipa. Ten zawór doprowadza wodę z kanału, który jest tam za tym wałem. Będzie. dwadzieścia cztery chyba. No i teraz muszę odkręcić tą flanszę, tamtą flanszę i wtedy pompa powinna wyjść. A czy to będzie takie łatwe, to się okaże zaraz. Z tej strony nie podejdę.
Także ostatnie dwie pompy mi zostały. No wcześniej nie było na to czasu. A to żniwa, a to wykopki. A teraz nadszedł czas na wszystkie takie rzeczy, które zdałoby się zrobić przed zimą. No właśnie. Pogoda dzisiaj ładna. Słoneczko tam świeci. Także w miarę fajnie się robi. Bo jak jest tak już ciemnawo, to czasami to najlepiej by było zostać w domu. A tak jak dzisiaj, to nawet, nawet spoko jest. No i jedna strona zrobiona. Teraz z drugiej strony to samo. Znowu mnie to naprężenie zeszło. Chociaż i tak się rura poddała, naddała. Pamiętam, że jak tą pompę stawiałem, to z trzy centymetry się nie zgrywały. A teraz już widzę, że jest elegancko tego.
Gdzieś mi jedna nakrętka spadła. Jest. No szkur. Pyk. Na warsztat. Kurczę, jak to teraz podnieść, żeby to miało ręce i nogi? Bo mam tylko dwa pasy. Wcześniej miałem takie specjalne do ładowania, ale gdzieś zniknęły. No, takie mam, ale to mi do niczego się raczej nie przyda. I tak, żeby mi jej nie kolebotało. Myślę, może, może, może. Tu coś takiego byśmy zrobili. Cyk. Nie. Coś takiego będzie bezpieczniejsze, mi się wydaje. Pas niby do czterech ton. Tutaj ilość tych pasków oznacza yy, maksymalny tak jakby udźwig. Jakby ktoś nie wiedział, do czego te paski czarne służą. Kurczę, much tu jest. Nie wiem, skąd one się tu wzięły.
Najlepiej to by było od boku wjechać, ale tu drzewa, tam drzewa. I zbytnio nie ma możliwości. No trudno, jak spadnie, to spadnie, najwyżej się coś pognie. Nic na to nie poradzę. Tu powinno być takie ucha, których nie ma, wtedy to by nie było problemu z podniesieniem jej. No, ostatnio jakoś sobie tak dałem radę. Jeszcze idźmy zobaczyć, jak kanał wygląda. No, wody pełno. Jak widzicie, trawa płynie z, nurto, z nurtem, a co oznacza, że gdzieś tam w górę kanału wycinają jeszcze trawę z nadbrzeży, tak jak tu macie wykoszone. I oni zaczynają zawsze od strony morza i kierują się w górę. To już pewnie trochę temu wycinali, ale jak widać jeszcze gdzieś tam tną. Dwa razy do roku właśnie to robią, na wiosnę i na jesień. No inaczej to by to wszystko się muliło, blokowało i już by nie było takiego przepływu jak, jak musi być, tak? Bo tu jest depresja i by pozalewało.
Nie, to będzie chyba lepiej. Bo będzie gięło kabel. O, w ten sposób. Może pięć. Dobra, to ja lecę na farmę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!